Cześć! Dzisiaj mam dla Was taką fajną zabawkę, która u nas już jest troszeczkę, że tak powiem, wysłużona. Widać na niej e, ślady e, czasu, że tak powiem. Jest trochę zrysana, trochę tutaj gdzieniegdzie już widać, e, nie że ubytki, ale po prostu widać, że była dobra zabawa. Jest to młotek. Młotek zakupiony naszej córce, gdy była malutka. Niby od dziewięciu miesięcy, ale powiem Wam, że przydał się podczas ząbkowania, ponieważ Amelia strasznie się śmiała, gdy go jej włączyłam po raz pierwszy. Akurat pamiętam, to była taka e, bardzo e, specyficzna i pamiętliwa, pamiętna chwila, ponieważ mała strasznie płakała. E, ząbki, kolki, wszystko jej się po prostu na, nałożyło w jednym momencie i już się nie wiedziałam, czym ratować, czym uwagę jej na to zwrócić w ogóle, żeby nie płakała, bo bajki, gdzieś tam czytanie, śpiewanie, cokolwiek nie pomagało. Wzięłam oto ten młotek. I to była super decyzja, ponieważ młotek ma kilka funkcji. Z tyłu jest włącznik, wyłącznik. Nawet wyłączony ma, spójrzcie, oczy mu tak się przewracają śmiesznie. I myślę, że te oczy w połączeniu z, z tym dźwiękiem, tak, to było to, co ją najbardziej rozśmieszyło, co pomogło, że naprawdę gdzieś tam zamiast płakać, skupiła uwagę na młotku i od tego momentu młotek jeździł z nami dosłownie wszędzie. Także najprostsze rozwiązania by, <clears throat> bywają najlepsze. Więc spójrzcie, młotek działa w ten sposób. Później oczywiście dziecko może uderzać w różne rzeczy młotkiem. Młotek nie jest tutaj gumowy niestety, jest plastikowy, ale nic nam nie zniszczył. Co więcej, z drugiej strony można też uderzać, ale jest taka końcówka, która nie jest interaktywna. U góry mamy też guziczek, który aktywuje nam różne wesołe melodyjki i możemy nim zmieniać te melodyjki. Kolejna funkcja to liczenie. Nasz młotek uczy cyferek od jeden do dziesięciu. Cyferki są połączone z bardzo fajnymi efektami dźwiękowymi. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak jest trzy, to słyszymy trzy sprężyny. I tak analogicznie do właśnie ilości y, y, cyferek, że tak powiem, kolejności cyfr.
I tak do dziesięciu. I w drugiej właśnie funkcji, yy, gdzie są cyferki, ten guzik też działa, że włączy nam melodyjki. Także y, to jest nasz niezastąpiony młotek. Y, Teraz z młodszą córką się nie przydał, bo nie mamy takich jeszcze problemów, żeby płakała bez powodu y, po kilkanaście minut, czy tam nawet y, po kilka godzin z małymi przerwami. Młotek jest z firmy Elefun. Zakupiliśmy go dokładnie dwa lata temu w Biedronce, jakoś w tym czasie, właśnie poświątecznym. Naprawdę bardzo fajna opcja. Jeżeli szukacie czegoś, co będzie Wam przydatne podczas podróży, czy podczas zabawy, zainteresowania takiego maluszka, czy odwrócenia jego uwagi od jakiegoś tam problemu, to jak najbardziej myślę, że ten młotek się sprawdzi. Jest to najprostsza zabawka, jaką w sumie mieliśmy interaktywną, najzabawniejsza, bo te oczy chyba robią wszystko. <laughs> Także tyle by było na temat mojej ulubionej dotychczas zabawki. E, zabawki, która niesie ze sobą garść wspomnień. Mogę ją Wam ze spokojem polecić i co najważniejsze, e, jest bardzo wytrzymała, bo ten młotek raz nam się zmoczył w piaskownicy, bo został. E, kilka razy spadł, kilkadziesiąt razy spadł. Do tego uderzał w najróżniejsze powierzchnie, w najróżniejszych momentach. I nawet teraz widzę, tutaj ciężko jest doczyścić, e, ma piasek wokół. <laughs> Ale to tylko świadczy o tym, że jest wytrzymały, wytrwały i naprawdę była z nim i nadal jest bardzo dobra zabawa. I mam do Was teraz pytanie, czy Wy macie jakieś takie zabawki, które towarzyszą Wam od początku, bądź gdzieś tam w połowie drogi Waszego dzieciństwa i tak już zostały z Wami na dłużej? Jeżeli tak, to czekam na Wasze komentarze i na subskrypcję. Jeżeli nie subskrybujesz, to klikaj subskrybuj, dzwoneczek oraz zapraszam na Instagrama oraz TikToka. To co? Do zobaczenia!